Witam Państwa w drugim odcinku. Jak mówiłem, przedstawię jeden ze swoich wozów. To jest oto Fiat sto dwadzieścia pięć P wewnątrz, umalowany w płomienie. Jakby że inaczej. Teraz tak. Mówiłem, że mam w nim jeden, zacznę od tego, że mam w nim jeden bardzo fajny bajer. Więc tak, bajer ten nazywa się bufor układu zapłonowego. I mówiłem, że nie, e, nie niszczy on oryginalności auta. Więc już tłumaczę, o co chodzi. Bufor układu zapłonowego jest to takie magiczne urządzonko, które bierze sygnał z przerywacza, że tam zwarty, rozwarty, przekazuje go na klucz tranzystorowy, który zamiast, e, który zabiera energię z przerywacza na tej zasadzie, e, że nie obciąża przerywacza, więc wszystko idzie na klucz. Klucz ty, ty przerywacz daje tylko sygnał, kiedy ma się zewrzeć i rozewrzeć tranzystor. Dzięki czemu przerywacz się nie wypala, nie iskrzy, nie ma strat energii na nim, co jest najważniejsze, dzięki czemu mamy mocną, pewną i zawsze pojawiającą się iskrę, póki przerywacz się nie rozpieprzy z innych powodów. Mi kiedyś pieprzyła sprężyna od niego, nie wiem jakim cudem, kupiłem nowy, pieprzyła znowu. Wydaje mi się, że jakieś tam się, <coughs> nie wiem, związki wydzielały z silnika, coś, że skorodował po prostu, ale albo był z, z dziadowskiego materiału. Zresztą ten bufor działa na tej zasadzie, że zwiera, rozwiera. Zaraz pokażę, jak to działa, ale opowiem teraz ogólnie o aucie. Więc tak, sto dwadzieścia pięć P, tak, przebieg, no nie wstydź się, dziewięćdziesiąt trzy siedemset osiemnaście można powiedzieć, z gazem, ale teraz o gazie też opowiem. E, może się trochę będę powtarzał gdzie indziej, ale opowiem o gazie, że gaz może być i gaz nie niszczy silnika i nawet ma swoje plusy w pewnych momentach, w pewnych miejscach, w pewnych zastosowaniach w aucie. Tutaj dalej radio Safari, oryginalne, oryginalne. Tutaj ktoś grzebał, coś zrobił z tymi kablami, że nie pasują w oryginalną wnękę. Tam widać poprzypalane, nie? Yy, I nie wiem, co tam się działo, ale wolę nie wnikać. A poza tym mam trochę tutaj tam jacka zrobiłem do tego radia, nie, że bo radio ogólnie jest na długich, na cewkach, nie chciało mi się przewijać cewek, dlatego po prostu sobie przerobiłem na jacka, nie? Można kabel schować, nic nie wystaje. To jest jako gniazdo zapalniczki, jak jechałem sześćset kilometrów, żeby działała kamerka, G P S i tak dalej, bo nie mogłem dostać ładnego tego tutaj i nie chciało mi się tego rozpieprzać, nie? Dlatego dorobiłem sobie to, ale to tam po prostu wchodzi sobie ładnie i niczym nie wadzi. Poza tym Krowa, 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 godełko, krowa, godełko, tył, nie? No w sumie to tyle, nie? Auto ma tam sportingowaną głowicę, e, dolot, wydech jest oryginalny, tak oryginalny, nie będę nic przerabiał, spokojnie. Nie mam zamiaru, to auto ma być oryginalnie zachowane, z tym jednym buforem, który zawsze można po prostu wypiąć, wpiąć normalnie aparat i, i, i nie ma w ogóle żadnego tam grzebania, piłowania, heblowania, nie? Zaraz pokażę, jak to wygląda, nie? Silnik jest w miarę oryginalny, tam żadnych cudów nie było, nie? No, poza tym, poza tym samochód, nie? No tu lusterka nie mam, tu mam. Teraz pokażemy silnik. O, momencik. Sobie otworzę szybkę. O, trzasnę. Yy, teraz tak. Musiałbym. Przerwa techniczna. Yy, wracamy po przerwie. Otworzyłem maskę, bo jedną ręką nie umiem. Otworzyłem dwoma. No i teraz mamy oto silnik, nie? Mamy reduktor, akumulator, kabelki gaz, nie? Pomalowane, wszystko jest oryginalne. Odmę sobie wyprowadziłem tutaj, bo ogólnie silnik, jak dostaje odmę, no to tam jest dwutlenek węgla, opary paliwa, wody, nie? I opary paliwa, oleju, wody, nie? No to on tam wtedy chodzi, bo chodzi, trochę się marnuje, a to jest ze względu na ekologię, nie? Kiedyś tam jakieś euro weszło, czy nawet to nie było euro, że wymyślili, że ma pary z powrotem przepalać, żeby się dopalały, nie? Takie cudo. O, a to jest bufor, nie? To taka sobie płyteczka z radiatorem, tam z tyłu jest tranzystor, nie? O, taki jeden i on całą swoją energię, zamiast iść przez przerywacz, tak, zamiast iść przez aparat, to on po prostu wali przez to, nie? Całe napięcie wali przez to, no i tutaj są podłączane te cuda, tutaj mamy kabel oryginalny przerywacz, nie? No i dodatkowo to zawsze można to wypiąć, wpiąć bezpośrednio tutaj i będzie ok, nie? Zasilanie biorę z cewki i nie narzekam, nie? Na gazie chodzi jak nówka, w ogóle cewka jest też inna, bo mogę uzyskać większe napięcie i jej nie uszkodzę, nie? Więc nie omieszkałem się nie skorzystać z tej okazji, nie? No poza tym tutaj nic nie ma. Zmieniłem jeszcze przekaźniki. Z bezpiecznikami dodałem, bo ten wóz w oryginalny nie ma długich bezpieczników i jeżeli zewrze się w ten metalowy przekaźnik, tak, bo one są metalowe, jak zewrze się ten metalowy przekaźnik z napięciowym tu, a się zewrze, bo on jest zaraz blisko tego, to już spaliłem, stopiłem jeden kabel tej grubości, rozgrzał się do białego i spłynął radośnie gdzieś tutaj, z tego co pamiętam, spłynął sobie tu. Weź spłynął, już nie pamiętam gdzie, bo to było trzy lata temu, ale spłynął, nie? No i było nieciekawe, dlatego wymieniłem na plastik, plastik i dodałem bezpieczniki, bo on nie ma w długich bezpieczników. No zabijcie mnie, ma od cewki, ale nie ma już bezpośrednio na obwodzie, e, na obwodzie zasilania lampy, nie? No i co tutaj dalej? To, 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 to. Tu była antena. Tutaj robiłem, bo dziura się zrobiła na wylot. Musiałem zrobić. A, jeszcze z tych brzydkich rzeczy mam elektryczny wentylator. Pozbyłem się sprzęgła ze względu na to, że nie działało.
A jeszcze wtedy nie było mnie stać, żeby kupić tak pompę, nie znałem się na tym, nie chciałem grzebać. Te zacieki, jakby ktoś się pytał, to jest magiczny środek, o którym opowiem kiedy indziej. Nie jest to woda, nie jest to klej, nie jest to silikon, nie jest to inne gówno. To jest bardzo fajny, magiczny środek, który bardzo dobrze uszczelnia wszelkie połączenia olejowo-wodne, nie? Tutaj proszę, nie? To nie jest smar, nie jest olej, nie? Paluszek jest czyściutki. Więc proszę się nie martwić, wycieków nie mam, nie? No dobra. O środku opowiem, o tym opowiem. No i w sumie, jeżeli chodzi o modyfikację, to tyle. Silnik jest oryginalny, nic z nim robione nie będzie więcej oprócz tego, co jest, nie? Wentylator zastosowałem, bo po prostu jest wygodniej. I układ ten zastosowałem, bo po prostu jest wygodniej. Tutaj mamy te kabelki do tej zapalniczki. Małe, no i w sumie tyle, nie? Żadnych modów nie ma, silnika z B M W proszę się nie spodziewać, bo go tu nie będzie. To ma być auto zachowane w miarę oryginale, udoskonalone na tyle swojej oryginalnej konstrukcji, żeby po prostu trochę go upodobnić do współczesnych aut. Jak mi to wyjdzie, zobaczymy dalej, ale staram się, żeby był po prostu jak najzdrowszy, na jak najzdrowszy może być, nie? Co tu dalej? Mam tutaj takie felgi z Seata, a tam, nie wiem, czy widać, nawiercane, nacinane tarcze, nie? Ogólnie powiem wam, jeszcze będzie o tym odcinek, o tarczach i tak dalej. Nawiercane, nacinane tarcze mają to do siebie, że mają mniejszą powierzchnię, więc są mniej skuteczne, pod warunkiem, że się nie rozgrzeją. Jeżeli dużo hamujemy i często i gwałtownie, one mają mniejszą siłę hamowania ogólnie, ale jak się nagrzeją, w tym momencie zyskują po prostu na sprawności, bo się są w stanie wychłodzić i usunąć pył, jaki powstaje podczas starcia klocka o, o, o tarczę, nie? Także jest skuteczniejszy, można powiedzieć, w pewnych określonych warunkach niż zwykła tarcza, ale w pewnych też nie. Do jazdy miejskiej nie poleca się, bo nie ma takiej potrzeby, ale jak już wiemy, że jedziemy w góry i musimy hamować praktycznie całą drogę, bo jest z górki bardzo stromy zjazd, no to wtedy warto to mieć, bo one się nie, nie, nie dadzą rady się zagrzać, nie? Usuną pył, usuną syf, oczyszczą się i się schłodzą, jeżeli o to chodzi, nie? Z tyłu jest to samo. To tutaj, jeżeli chodzi dalej, no co, lampy, lampy, oryginalna rejestracja, wydech pomalowany, tylko coś mi w nim skrzypi, nie? Coś jest z nim nie halo, ale to się poprawi, więc wszystko jest oryginalne, żeby nie było, oprócz tego wentylatora, no i tego układu, nie? Może pokażę jeszcze, jak to działa, w sumie, bo czemu by nie? Jak już tu jestem, gadam, żeby nie być gołosłownym, nie? Bo sobie pewnie pomyślicie, o, pierdoli, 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 to nawet kurde nie odpalę na tym, nie? Żeby nie było. To teraz uwaga, drodzy Państwo, przekręcamy stacyjkę, trochę mu wdoimy, pomachlujemy sobie gazem, bo na gazie odpalam, nie?
No i chodzi, nie? Elegancko chodzi, czekam aż ciśnienie zgaśnie. Ssanie troszeczkę, żeby nie zgasł, bo jest zimny. Dobra. Chodzi brzydko, bo jest zimny, nie? No i ma już wolne obroty praktycznie, nie? Dobra. Idziemy pokazać, jak działa. Cała energia idzie przez ten moduł. Dlatego przerywacz według mojej teorii powinien być niezniszczalny, no bo w sumie tylko daje sygnał o bardzo niskim prądzie, żeby działała cewka, nie? A cała energia idzie przez to. E, dodatkowe informacje są na moim fanpage'u odnośnie moich aut. Stalowa Flota Ognistego Kazimierza się nazywa, na cześć tego samochodu. Tam gdzieś będzie wyświetlony link, więc będziecie mogli sobie wejść, popatrzeć, co odwalam, co robię, poczytać. No jak kogoś to zaciekawi, to się bardzo ucieszę. Więc tak, póki co to tyle. Jeżeli chodzi o drugi odcinek, przedstawienie mojego autka. Tak, drugi odcinek z tym, co robię, jak się staram, bo się staram, żeby było jak najlepiej. Eee, za jakiś czas pojawi się odcinek o maluchu, tam już jest bardziej nieoryginalnie to wszystko porobione. Stety albo niestety, auto miało być typowo wyczyn. I to jest mój główny, jest właściwie moja praca inżynierska, można by tak powiedzieć. Ale to jeszcze nie teraz, muszę najpierw zrobić studia, robię, jestem w trakcie, ale to będzie najlepsza chyba praca inżynierska, jaką widział świat, ponieważ to jest zastosowanie wytrzymałości materiałów, tam obróbki, przeróbki, tam uodpornienia na ścieranie i tak dalej, plus elektronika i te różne dziwne rzeczy, które widzieliście w innym tam odcinku, tym króciutkim czterdziestosekundowym, co to coś dziwnego jest ta puszka, nie? Jak ktoś nie wie, to niech sobie obejrzy, też tu zaraz wstawię ten, ten link, nie? Jak se ktoś jeszcze nie dopatrzył, jak dopatrzył, to się bardzo cieszę, że kogoś to interesuje. No póki co to na tyle. Teraz jedziemy na przejażdżkę. Trzeba rozgrzać autko, natankować gazu, bo oczywiście nie ma. Paliwo jeszcze się nie świeci, ale to tam ee, niedługa droga, że zacznie, nie? Więc życzę miłego dnia, miłego weekendu, do zobaczenia, trzymajcie się ciepło, siemanko. Miałem sytuację, że jadąc po prostu wyłączył ładowanie i się wyjebał gdzieś tam w kosmos i robił dziwne rzeczy, które nie miały najmniejszego sensu. A ten watchdog tak zwany po sekundzie, jeżeli on nie zostanie zresetowany z programu, po prostu zresetuje cały procesor i zacznie się wszystko od nowa, czyli nie stracę ładowania podczas jazdy, a trochę chujowo go gasić, jak się jedzie na przykład na skrzyżowaniu albo gdzieś w mieście i nagle trzeba go wyłączać, włączać i dziwne rzeczy robić. Więc to powinno pomóc w ten sposób. Jeszcze ulepszyłem tam, poskracałem czasy i takie bzdury. Więc tak, teraz Bierzemy to stąd. Podłączamy nasz cudowny sterownik do jakże cudownego kabla. O. Klik. Tak. <clears throat> Idziemy włączyć zapłon. Kontakt. Nie mam kluczyków, kurwa. Ach, jak głupi. <laughs> Debil, kurwa. Ach, ty debilu, ty. Dyskoteka gra. Lecimy. Szybko. Jeszcze skompilujemy. Atmega i rura. W ten oto sposób wszystko robi się samo. Czyste ręce, czyściuchnie. Procesory nie są złe, pod warunkiem, że umie się jakby je używać. Nie są zrobione tak, żeby się rozjebały po pięciu latach. I nie są lutowane bezołowiową ceną, bo bezołowiowa cena to zło. Gorsze od samego szatana. Dobra, wgrało się.